Dobrze gada!
Czy zastanawialiście się kiedyś, ile czasu marnujemy w naszym życiu na wyjaśnianie nieporozumień, na odkręcanie spraw, które tak naprawdę nigdy nie powinny i nie musiałyby być zakręcone? A niech kamieniem rzuci ten, który ostatnio się nie pokłócił. Albo niech nie rzuca, bo nie o kłótnie tutaj chodzi. Nie każde nieporozumienie musi prowadzić do kłótni, ale każde nieporozumienie prowadzi do straty czasu. A więc właśnie o ten czas chodzi. By nie tracić czasu, potrzebna jest skuteczna komunikacja. Taka, dzięki której jak najszybciej dotrzemy do sedna sprawy. A czas będziemy mogli poświęcić na to, co kochamy. Każdy z nas potrzebuje narzędzi. Narzędzi, dzięki którym będzie potrafił się skutecznie komunikować, a co za tym idzie, określić swoje miejsce w przestrzeni, w której działa, żyje, pracuje.
Dobrze gada!
Menedżerowie, którzy starają się zarządzać zespołem. Pracownicy chcący zdać raport z tego, co zrobili, albo powiedzieć o swoich problemach. Ci, którzy pracują właśnie w formule online, prezenterzy, którzy na swoich kanałach na YouTubie próbują sprzedać swój produkt. Albo ci, którzy występują na konferencjach. Ci, którzy starają się o pracę, bo ją właśnie stracili, albo po prostu chcą ją zmienić. Potrzebujemy tego wszyscy. Skutecznej komunikacji. Albert Einstein powiedział swego czasu, że szaleńcem należałoby uznać tego, który robi cały czas coś w ten sam sposób i oczekuje innych rezultatów. Zatem nie bądźmy szaleni. Potrzebujemy innych rezultatów. Musimy zmienić sposób działania. Zróbmy to.
Dobrze gada!
Potrzebujemy narzędzi, które będą służyły do komunikacji i które jednocześnie będą źródłem naszego sukcesu. Narzędzi, które każdy z nas ma. Trzeba je tylko znaleźć, wypolerować, wyszlifować, przygotować i używać. Zacząć ich używać. Nie trzeba być w tym mistrzem, ale trzeba sprawić, żeby ci, którzy z nami rozmawiają, ci, którzy nas słuchają, robili to z przyjemnością. Ten projekt powstał właśnie dlatego i po to, bym mógł podzielić się z wami swoim wieloletnim doświadczeniem, zarówno jeśli chodzi o życie zawodowe, jak i prywatne. Dobrze Gada, warsztat dobrej mowy. Chciałoby się powiedzieć warsztat skutecznej komunikacji. Warsztat, bo właśnie tutaj znajdziecie narzędzia, które pozwolą wam na komunikowanie dokładnie tego, co chcecie.
Dobrze gada.